O. Powiem wam, że taka robota to mi się tak podoba, jak mi się to podoba. Kazik żaguje, tam, tam nie, nie ma lipy. Pięknie to robi. Oj, jak to pięknie robi. E, muszę go troszeczkę... Aj, no i no skacze. Oj, ja cię kręcę. Słychać tylko jak kamienie gdzieś tam chodzą. Muszę go... No tu jest jakaś kubka. Coś gdzieś musiało wpaść. E, ogólnie trafiają się pojedyncze sztuki zboża gdzieś na zewnątrz, na nieprzykryte. No teraz oczywiście nie znajdę. Ale ogólnie coś tam znajdowałem, więc delikatnie można by zrobić głębiej, ale też żeby nie za głęboko. Spróbujemy coś tam znaleźć. O, zobaczcie, tu jest ziarniak. Tu jest ziarniak. Czyli... O, tu jest... Nie, chyba to jest ten sam. Czyli przydało się... O, tu jest. Widzicie? No tak rzepak siałem, nie? Więc trzeba to troszeczkę... O, tu był... Troszeczkę, ale minimum zrobić głębiej. I jeszcze jedną rzecz trzeba przestawić. Trzeba przestawić mm, z tyłu te, te grabki, tą włókę. Nie wiem, jak to nazwać. Trochę mi tata robotę popsuł, bo w międzyczasie jeszcze tam gdzieś był i tak, i tak. Jeździ tu od rana, to byłem przekonany, że całe pole ma zrobione. A to się okazało, że raz przejechał, a teraz gdzieś tam te górki poprawia. No i niestety nie będę mógł sobie najpierw ścieżek posiać. Eee, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj muszę przestawić. Nie będę mógł najpierw posiać ścieżek, no bo będzie jeździł mi tam dalej. No i będę musiał raz przy raz siać. I myślałem, że raz, dwa ogarnę sobie, a tu się okazuje, że przez niego będę musiał, no mówię, jeździć raz przy raz. Eee, teraz kurde, to był ten, ta nasadka. Eee, no i niestety, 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 no czekaj, w drugą stronę, bo muszę gwóźdź wyciągnąć. Moja piękne, moje piękne zabezpieczenie. No niestety muszę na niego poczekać, aż przeleci. No i przez to i mi wydajność spadnie pracy. Nie, muszę opuścić. Fajnie to robi. Muszę opuścić na dół. No opuścić się do góry nie da. Zrobimy jakby pół obrotu. I drugą stronę zrobimy tak samo. Do rzepaku zawsze podnoszę troszeczkę te grabki, ale do, do zboża, do pszenicy mogę sobie śmiało opuścić. I teraz jak my tu mamy, pewnie to samo trzeba zrobić, czyli przekręcić tu. Ciach. I co teraz?
Nie, w drugą stronę. Tak. I zobaczymy, co mi tutaj będzie teraz to robiło. Mam tutaj euforię i końcówkę będę siał e, Juliusa. Zobaczcie, tak wygląda nasiona o masie tysiąca nasion trzydzieści, trzydzieści trzy gramy. Nasiona Szymczak od Roberta. Na nowej zaprawie z Bayera. E, na A ona jest. Mi się on mi napisał tą zaprawę, ja mówię, ty, ale ja nie chciałem Apostela, tylko Euforię. A to się okazuje, że ta zaprawa się nazywa A, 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 coś na A. Sobie sprawdzę w telefonie. Ła, poleciało mi w do oczu. Sobie sprawdzę w telefonie i zaraz wam powiem, co to jest zaprawa, bo on mi pisał. O. Ja już sobie wyznaczyłem. Wyznaczyłem sobie przejazd prostą. No i dobra. Więc lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Zobaczymy, jak on mi tutaj wyznaczył ścieżkę. Cyk. Cyk. Ciach. I troszeczkę. Dobra. Najpierw ty sobie zapisz. Za chwilę będzie piszczał. Nie będziesz piszczał? Dobra. No tu po tych górkach, pod te górki ma troszkę co robić ciągnik. Trochę chyba za głęboko mam tą talerzówkę, czy nie? Może będzie dobrze? Zobaczymy, czy nie będzie mi śladów właśnie, bo tu widać ślady od, yy, od kół, przejazdy. Hmm, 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 hmm. Zobaczymy, czy nie będzie tego robił. O. Ciach i w drugą stronę. No robi to robotę, kurczaki pieczone. Te grabki teraz ładnie grabią. Nasiona. Nasion też nie widzę. Nasion też nie widzę. Tak się powinno fachowo robić. O.
Zobaczymy. Mam ten przyrząd oczywiście, ale przecież nie chcę wyciągać, nie? Po co? Lepiej ręce ubrudzić. Rzadko sieję, to też tych nasion będzie mniej do znalezienia. Się okaże, że przegiąłem z tą głębokością. Ale myślę, że nie powinienem. O, tu jest nasionko. O, myślę, że będzie gdzieś. O, tu jest drugie. Zrobić. A wiecie, ta wierzchnia warstwa może szybko nam przeschnąć, a tego nie chcemy. Więc jeszcze go trzeba opuścić głębiej. Tutaj warto się troszeczkę tutaj przy tym pochylić i zrobić dobrze, bo siejemy tylko raz. Więcej razy już siać nie będziemy. Mam nadzieję przynajmniej. Więc trzeba zrobić ciutkę głębiej znowu. Spoko. Teraz poszło. Aż się strzałka ruszyła. Zaraz zobaczymy. Sieję osiemdziesiąt kilogramów na hektar, to nie jest błąd. Tyle sieję. Sieję dwie, około tam dwieście trzydzieści sztuk na metr kwadratowy. No siejemy tak wcześnie, no bo mamy trochę tego do posiania w tym roku. No jest zresztą pole jest uprawione, no to, no to co ma przeschnąć? No to trochę głupio by było, nie? Gdyby pole nam przeschło. Więc no jest uprawione, także od razu, od razu sieję. Kurde, jak mi się to podoba. Ta robota, ładnie to wygląda. Naprawdę, naprawdę trzeba przyznać, że w tym roku ta współpraca z tatą to wychodzi nam wręcz wyśmienicie. No naprawdę wyśmienicie. Każdy wie, co ma robić. Jeden drugiemu nie musi mówić. Ewentualnie sobie ustalamy, które pole najpierw, jak robimy, co robimy. O, super. To, to mi się podoba, naprawdę. Jestem bardzo, bardzo zadowolony.
Uważam, że tak to powinno wyglądać, no. Tak jak, tak jak u nas to wygląda, to jest... Już nie powiem, że to jest wzór do naśladowania i tak dalej, bo to są trochę takie slogany, ale ta nasza współpraca wychodzi no kapitalnie, naprawdę, kapitalnie. Ja wiem, przecież wiem. Dobra, wyjdę jeszcze raz z tą miarką i najwyżej zobaczymy się później jeszcze. No bo dobra, znajdziemy te nasionka i jeszcze raz. Może jeszcze tą włókę z tyłu ustawić, bo gdzieniegdzie widać ślady od kół, ale w sumie z drugiej strony chyba jest ok. Wilgoci jest, no właśnie o to chodzi, że jest to uprawione. Jest wilgoć, no to szkoda zostawić, żeby przeschło, nie? Też nie chcemy, żeby te ziarna były za głęboko umieszczone, no bo wtedy niepotrzebnie rośliny tracą energię na to, żeby wyjść z gleby. A no nie, chodzi, nie zależy nam na tym, żeby wschody były opóźnione, żeby roślina się męczyła. Po to ją siejemy w dobrych warunkach, żeby właśnie powychodziła, powschodziła jak najlepiej. A pamiętajcie też, że wczesny siew sprzyja wytworzeniu silnego systemu korzeniowego. W tym roku nie daję żadnych dodatków, żadnych biostymulatorów, nawozów donasiennych i tak dalej, i tak dalej. Miałem w zeszłym roku efekt zerowy, także dziękuję. Nie, nie korzystam w tym roku, nie sieję tego z tym nasion zaprawionych. Nie boję się tak małej ilości wysiewu. Już ja wiem, że to się wydaje mało i tak dalej, ale rośliny będą miały naprawdę dużo czasu na wytworzenie, no tu jest ziarno jedno, silnego właśnie systemu korzeniowego, na to, żeby się dobrze rozkrzewić. Pamiętajcie, że nam zależy na obsadzie kłosów na metr, a nie nasion na metrze, tak? Finalnie w żniwach chcemy, żeby kłosów dużych, wypełnionych, dorodnych nie było bardzo dużo, ale żeby właśnie te kłosy były odpowiednio wypełnione, żeby ziarna w tych kłosach miały odpowiednie parametry. Wiecie jeszcze, jaki nawigacja ma plus? Mianowicie taki, że jak sobie obsieję wszystkie ścieżki na początku, a może najpierw, najpierw ciekawostka, zobaczcie, tu jest rów, który sąsiad wykopał, bo mu drugi sąsiad wjeżdżał na pole.
Ciekawostka, nie? I takie kwiatki się zdarzają. E, dobra, co do nawigacji. Plus jest taki, że sobie zacząłem z tamtej strony siać, tak? Od równego, gdzie zawsze zaczynałem. Objechałem sobie wszystkie ścieżki, jak tata mi już pouprawiał. I gdy skończyłem ścieżki, no to zacząłem, skończyłem na tej bardziej kliniastej stronie, prawda? Tutaj. I sobie najpierw tu wszystko poobsiewałem, te wszystkie kliny, poprzeczniaki. E, czekajcie, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. O, zobaczcie. Tak to, tak to wygląda. Tu mamy po łuku. Tu mamy taki po łuku, tu jest taki nieużytek, to jest to, te krzaki. Więc to sobie tutaj wszystko, zobaczcie, pięknie widać, prawda? Linia idzie tak, więc tutaj mam kliny, kliny i tak dalej. I zazwyczaj jak e, pracowałem wcześniej, no to to zostawało na koniec, prawda? No i wtedy po nocy człowiek jeździł po tych krzakorach, bo tu jeszcze są górki jak cholera. E, no źle się to robi, źle się to robi. A teraz zacząłem sobie od tej strony, równe, zrobiłem sobie ciach, ciach, ciach ścieżeczki, dojechałem do tej strony i teraz jadę od tej strony z powrotem w tamtą stronę i już skończę te wszystkie kliny, pierdoły będę miał poobsiewane i skończę tylko na tym długim, gdzie już to będzie taka naprawdę przyjemność, nawet jeżeli będę kończył to w nocy. No i dodatkowo, tak jak mówiłem, kładą wodociąg, więc tutaj nie robię poprzeczniaka, tu nie robię poprzeczniaka i tutaj też nie będę robił poprzeczniaka tam od drogi. <clears throat> Trzeba będzie to przejechać, doprawić i, i obsiać. No, także taki, taki kolejny plus. No i plus też tego, że mam hydraulikę założoną na, na siewniku, jest taki, że naprawdę mega precyzyjnie mogę włączać i wyłączać wysiew. Mogę to robić zarówno manualnie, jak i e, na zasadzie dział, e, section control, czyli objeżdżamy pole dookoła, wyznaczamy granice i siewnik do granicy nam się włącza, wyłącza. A ja ze względu na to, że to pole jest takie, ma takie ukształtowanie, a nie inne, taki kształt kliniasty bardzo, e, po prostu włączam sobie tym przyciskiem i wyłączam za każdym razem. <clears throat> I w Rapidzie starym mechanicznym problem był taki, że jak kładliśmy siewnik, koło się kręciło, to on już siał, a ja tutaj sobie mogę siewnik opuścić i wyłączyć go wtedy, kiedy chcę i wychodzi mi praktycznie niemal równy poprzeczniak, także jak później go obsiewam, to nie robię niepotrzebnych nakładek, no i oszczędzam dzięki temu materiał siewny. Eee, a czemu ja mam tu włączony jakiś nakład? Kurde, musiałem gdzieś kliknąć przypadkowo. O. E, jeszcze mamy taki widok, taki widok. Czekajcie. Cyk, cyk, tu U T, nic nie mam. Nie ma więcej widoków? Myślałem, że jest jeszcze jakiś inny.
E, nie ma. O, i ciach. Już mam osiem hektarów zasiane, przyjechałem, to było chyba w pół do czwartej? Pół do czwartej, ustawiałem go i tak dalej. Godzinę mamy e, osiemnasta piętnaście, pół do czwartej, pół do piątej, pół do szóstej. Czyli gdzieś ile? Za chwilę będą trzy godziny, tak? Jak będę siało. Trzy godziny i mam za chwilę osiem hektarów. No i idzie ta robota, idzie ta robota. Jak nie trzeba robić ósemek, zawracać i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę przyjemne to jest. A, jeszcze sobie poprzestawiałem, poprzestawiałem sobie jeszcze te boczne ekrany i już są prawie, że prawie niemal idealnie. Nie wiem, czy, czy... A co ty? A czemu ty tak zrobiłeś? No coś ty zgłupiał? O. Niemalże idealnie. Czemu on tak zrobił? Mam ustawione tutaj też na gazie ręcznym, także gazu też już nie dotykam. A czemu, czemu on takie coś zrobił? Za późno włączyłem i przeskoczył na drugą linię chyba. Na to wychodzi. Eee. Czekaj, moment, moment, moment. Tutaj. Już ja teraz patrzę. O. Tutaj proszę jedź. Cyk. O właśnie. A ja chcę o tu. O. I ciach. I lecimy z tematem. Także gaz ręczny włączony. Przydałoby się jeszcze jakieś lepsze siedzenie, bo mnie coś mnie dzisiaj plecy, bo w ogóle jakiś taki jestem przeziębiony. A, poustawiałem te ekrany boczne i robi jeszcze tam mały jakiś taki ślad widać między przejazdami. Ale naprawdę już teraz nie powiem, że jest idealnie, ale jest naprawdę na bardzo, bardzo akceptowalnym poziomie i już nie będę się więcej bawił. Jest okej. Yy. I fajnie to idzie, powiem wam, naprawdę bardzo lubię siać. Bardzo, to jest taka robota. Człowiek widzi, widzi naprawdę efekty i zobaczcie, tu mam poobsiewane właśnie te wszystkie kliny. Cyk, cyk. A jest. Tu pouprawiane miejscami po spawmecie to jest przepięknie, naprawdę. A miejscami na tych cięższych glinkach <coughs> no są jeszcze bryłki, są jeszcze bryłki. No wiadomo, że idealnie jakoś się tam nie da tego uprawić, ale jest, mimo wszystko jest naprawdę też bardzo okej, bardzo dobrze. Także wydajnościowo w teorii zostało mi pięć hektarów, czyli jak mamy po, po, pio, po szóstej, to może do ósmej się wyrobię, no ale jeszcze odliczając te poprzeczniaki, tu mam za tymi zabudowaniami też taki klinek malutki, to go też muszę obsiać zawsze w jedną, jakby go tak na wy, e, w poprzek go jakby obsiewam, tak jak poprzeczniak, ale go zawsze na początek najpierw, jak tutaj sobie dojadę, tam go obsieję, żeby już później właśnie mieć te wszystkie samo, samo takie długie do, do siewu.
Więc to tutaj to jest jedno z takich naj, najbardziej, a i za daleko podjechałem, niekształtnych pól, ale mimo wszystko, jak widzicie, naprawdę ta, ta robota idzie bardzo fajnie, e, bardzo szybko. Myślę, że takie z wykończeniem i tak dalej to śmiało dwa i pół hektara na godzinę jestem w stanie, jestem w stanie zrobić, jeżeli nic się jakiegoś tam nie dzieje. A teraz już mam siewnik ustawiony, więc na kolejnych polach tylko po prostu będę robił próbę kręconą, e, bez żadnych ustawień już na polu i tak dalej, to już będzie szło naprawdę dobrze. Sieję na takie dwa do trzech centymetrów, ale raczej takie dwa i pół. No, warunki są dobre, wilgoci w glebie jest sporo, e, uprawione jest ładnie, zasiane jest ładnie, czy tam sieje się ładnie, także myślę, że te dwieście dwadzieścia, mm, troszeczkę więcej jak dwieście dwadzieścia, bo ustawiłem, e, osiemdziesiąt kilogramów na hektar, a powinno być siedemdziesiąt siedem z kawałkiem, więc powiedzmy gdzieś tam strzelam dwieście trzydzieści sztuk na metr, e, będzie zasianych. Myślę, że to o tej porze to w zupełności wystarczy. Żadnego nawozu tu nie dawałem, tutaj był rzepak. A jeszcze jest, powiem wam, jaka jest różnica była między striptillem a y, siewem w talerzówkę. Może po talerzówce jednak było bardzo twardo, a tutaj było no zdecydowanie bardziej miękko. Mm. <coughs> Pięknie, jak mi się to podoba. No jestem normalnie zauroczony tym siewem. Przepięknie to wygląda. I to też jest, wiecie, kwestia naprawdę tych maszyn dobrych. Ja tutaj co robię, to tak naprawdę odpinam rozsiewacz, dzisiaj umyłem rozsiewacz, uwaga. Odpiąłem rozsiewacz, zaczepiłem siewnik, posmarowałem, zrobiłem próbę kręconą i w pole. Dobra, tata dzwoni.